Witajcie moi kochani. Z tej strony Andrzej Przyroda. Jest 24 października 2025. Przede wszystkim chciałbym Was wszystkich pozdrowić. Miłośników przyrody, ludzi lasów, zbieraczy poroży oraz wędkarzy. No kolejno robię wyprawę właśnie na te moje ulubione leśne łowisko. Dwie wyprawy robiłem z synem. Tu też jedną wyprawę zrobiliśmy bardzo udano. Syn złapał na pięknego szczupaka. 67 cm. Mi się udało taką 50 powyżej minimalnie złowić. No było fajne, dużo brań było, dużo takiej zabawy też. Fajnie spędzony czas. No ja tu jestem sam dzisiaj, bo syn wczoraj pojechał, bo się kończył urlop. Tylko że dzisiaj już tak deszczowo jest. Mówię, biczuję już dobre 2 godziny. Na razie bez żadnego uderzenia. Nic. Nawet nie widać, żeby gdzieś za drobnicą ten skakał, żerował szczupak, bo cały czas gdzieś tam wyrzucał się, pokazywał się, a dzisiaj tak obserwuję to jeziorko i jakieś drobne, tylko nieduże szczupaczki tam za drobnicą chodzą, ale większego nie widać. No i też zrobiliśmy z synem taką fajną wyprawę po rezerwacie. Też żadnego uderzenia, woda duża, bo taka mętna płynęła po tych deszczach. No. Później pojechaliśmy na takie jeszcze jedno jezioro. Też tak łowiliśmy na takich głębinach za sandaczem. No sporo też tam było wędkarzy, ale nikt nic nie miał. Nawet nikt nie miał puknięcia. No i jeszcze jak wracaliśmy, to mi się udało znaleźć parostka na polu. No, staruszka, ale go ładnie odrestaurowałem. Dzisiaj dla syna wysłałem zdjęcie. No super wygląda. Zmieniłem mu barwę, bo był wyblaknięty od słonka. No super wygląda. Naprawdę super.
No ja tutaj troszeczkę jeszcze pobiczuję. Zobaczę, co później będzie. Na razie, tak jak mówiłem wcześniej, jest, no cienizna jest. W ogóle żadnego jeszcze tu brania nie miałem dzisiaj akurat. No nic no. Trzymajcie się cieplutko, ja was pozdrawiam. Ja do dzieła dalej. I też fajnie, że troszeczkę czasu jeszcze znalazłem i nakręcam film właśnie, nagrywam. No trzymajcie się, pozdrawiam. Witajcie ponownie, z tej strony Andrzej Przyroda. No udało mi się złapać też kolejną taką 50. Kilka mniejszych też, ale jeden mam wymiarowy. Ładną tak już 50. No i pływam, biczuję. Troszeczkę pogoda nie rozpieszcza dzisiaj, bo cały dzień pada. Ale próbuję, biczuję. Sobie korzystam z urlopu. Troszeczkę też było trochę zabawy, bo było brań. Tylko że po drugiej stronie. Akurat dzisiaj. Tam właśnie pływałem, co wcześniej z synem byłem, to tam właśnie nie było żadnego brania dzisiaj. Jakieś takie nieduże tam się za drobnicą ganiały, a tu dzisiaj po drugiej stronie lepsze efekty są. Spójrzcie, też już fajna, kolorowa się jesień robi. Po drzewach widać już. No przepiękna jesień. Bardzo lubię właśnie, jak barwę liście taką pozyskują. Kolorowo się robi. No przepięknie. Każda pora roku ma swój urok. A ja sobie tutaj siedzę, odpoczywam, korzystam z urlopu i cieszę się tą przyrodą jeszcze. Naprawdę przepiękne miejsce. Fajnie spędziłem dzień dzisiaj. Kilka godzin biczowania. Jest efekt. Była zabawa. Naprawdę mega, mega dzionek spędzony. Szkoda, że syna nie ma tu przy mnie.
Ale jeszcze będą inne wyprawy. Razem będziemy spędzać kolejne takie właśnie chwile, które będą udokumentowane filmikiem. Taka pamiątka zostanie właśnie. Kiedyś po iluś latach można te filmy sobie obejrzeć i powspominać chwile takie właśnie spędzone razem. O, już takie nieduże szczupaczki tam zaczynają znowu za drobnicą wyskakiwać z wody. Jeszcze troszeczkę porzucam i też będę się zawijał dzisiaj. Pomalutku będę do domu jechał. No to pozdrawiam cieplutko jeszcze raz. Dziękuję za lajki, za komentarze, no i za oglądalność. Hejka. Witajcie ponownie. Mówię, mogę się dzisiaj pochwalić moim połowem, bo jeszcze przed chwilą mi się udało zrobić drugiego, trochę większego, bo ten 53, tamten 51,5. Mega dzionek. Naprawdę jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego połowu. No i też szczęście, ta pasja dalej trwa, nie opuszcza mnie. To z tego powodu też się bardzo cieszę, że ta radość cały czas jest. No i jestem mega zadowolony. Mówię, takich wypraw, takich połowów, no chciałbym jak najwięcej. Ale nie ma co narzekać, bo naprawdę szczęście nie opuszcza. No już spędziłem trochę kilka godzin biczowania i no już tam spływałem, już pomału spływam też do brzegu. No i się fajnie trafił drugi. No i bardzo jeszcze raz Was pozdrawiam. Trzymajcie się gorąco. Ja już kończę na dziś. Mega, mega dzionek. Synek, mówię, szkoda, że cię nie ma. Dzisiaj dwa padły znowu. Fajne takie już szczupaki.
Może byś jeszcze więcej szczęścia przyniósł. Pozdrawiam małżonkę, co mnie zawsze wspiera. No i hejka, trzymajcie się, pozdrawiam.